Zawody seryjnych morderców, część druga. W 1987 roku Richard Angelo pracował jako pielęgniarz w nowojorskim szpitalu. Swoim pacjentom lubił podawać środki zwiotczające mięśnie w kroplówkach. To był m.in. Pawulon. Kto wie, z jaką polską sprawą związany jest ten środek? Kiedy dochodziło do zatrzymania akcji serca, Richard wchodził cały na biało i ratował życie pacjenta, by zgrywać bohatera. Nie zawsze mu się to udawało, zabił w ten sposób 4 osoby. Ale zapaść mógł wywołać nawet u 30. Randy Kraft był amerykańskim wojskowym, a później operatorem wózka widłowego i barmanem. Udowodniono mu wykorzystanie i zamordowanie minimum 16 mężczyzn. Zapraszał ich do swojego samochodu pod pozorem podwózki, a następnie torturował i zabijał, porzucając zwłoki w pobliżu autostrad w Kalifornii. W jego bagażniku znaleziono zakodowaną listę, na której notował, kiedy i kogo zabił, zaznaczając także rodzaje tortur. Z jego notatki wynika, że mógł zamordować nawet 67 osób. Dorothea Puente była amerykańską opiekunką osób starszych i kierowniczką Domu Pomocy Społecznej. Pomagała osobom starszym, niepełnosprawnym i w kryzysie. Swoich podopiecznych faszerowała takimi dawkami środków przeciwbólowych, że umierali. Nie kłopotała się pogrzebami, tylko zakopywała ich w ogródku swojej posiadłości, by dalej móc pobierać ich zasiłki i renty. Na terenie jej posiadłości odnaleziono 7 ciał w płytkich grobach. Kiedy odsiadywała wyrok, napisała książkę Gotowanie z seryjną morderczynią, gdzie opisała historię swojego życia i umieściła ulubione przepisy. Słynny amerykański morderca David Berkowitz w wojsku był strzelcem wyborowym. Po zwolnieniu ze służby został sortowaczem listów i paczek. Zabił 6 osób, strzelając do nich z rewolweru, gdy siedziały w swoich samochodach na ulicy. Twierdził, że wypełnia polecenia szatana przemawiającego do niego przez psa sąsiadów. Przyznał się także do ponad 2000 podpaleń. Kanadyjczyk Robert Pickton wraz z bratem hodował prosiaki na farmie odziedziczonej po rodzicach. W jednym z budynków zaaranżował imprezownię, gdzie urządzał rejwy. Jego imprezy potrafiły ściągnąć nawet 2000 osób. Niestety czasem po jego rejwach znikała dziewczyna lub dwie. Okazało się, że Robert je odurzał, mordował na różne okrutne sposoby, a następnie ich ciała rzucał na pożarcie swoim prosiakom. Mógł zamordować nawet 27 kobiet, skazano go za zabicie zaledwie 6. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie trzecią część, tym razem z zawodami polskich seryjnych zabójców.